Cześć, jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tasty Planet. I dzięki za wszystkie pozytywne oceny pod poprzednim odcinkiem. Mam nadzieję, że dzisiejszy również Wam się spodoba. Jeśli tak, to koniecznie zostawicie łapkę w górę. A ja bez przeciągania idę do oceanu numer 3, czyli ostatniego poziomu. W sumie myślałam, że skończyłam to poprzednim razem, ale nie skończyłam jednak. Więc musimy teraz... Ej! Chyba jestem całkiem spora. Znaczy tak, dałam się zjeść na początku, ale mam już prawie metr, więc jest naprawdę dobrze. I możemy zjadać dużo ryb, w tym również chyba... A, czekajcie, to nie są już te delfiny. Już nie mamy delfinów. A nie, delfiny też są. Delfinów nie mogę jeszcze zjadać. I wypisaliście mi, jak to te delfiny zjadają cię ogonem. Dokładnie tak jest. I napisaliście mi, że tutaj w kącie prawym górnym mam informację o czasie. I tak, rzeczywiście teraz widzę, że mam ten czas. I rzeczywiście on tutaj jest. Natomiast w moim prawym górnym rogu za każdym razem, gdy nagrywam, pojawia się nakładka, która mi to zasłaniała do tej pory. Tym razem sobie ją wyłączyłam, więc mam czas pod kontrolą. To nie jest tak, że jestem ślepa, tylko po prostu autentycznie z mojej perspektywy to nie było widoczne wcześniej. Możemy zjadać delfiny, mamy 1,5 metra, ale muszę zwrócić uwagę, bo nie wszystkie delfiny jeszcze w tym momencie mogę zjadać, więc muszę zjadać to wszystko bardzo, bardzo ostrożnie. Okej, ten jest do zjedzenia. Prawie 2 metry. Chyba jeszcze tak duża nie byłam. Nie mogę dać się zjeść. Agu, nie możesz dać się zjeść, ale z kolei możesz zjeść delfiny. Niestety te dwa, które były przy tej krawędzi, już zdążyły mi uciec. No dobra, posilimy się małymi rybkami, których tutaj też jest całkiem, całkiem sporo. W międzyczasie gdzieś jakiś delfin się nawinie. Ej, mamy małego rekina! Super, udało mi się go zjeść. Doskonale, doskonale. Mamy w takim razie małe rekiny i 3 metry. Czy dotrę do 4 metrów? To jest pytanie. Teraz nagle widzicie, że te rekiny zrobiły się takie jakieś bardzo, bardzo nie za duże. To znaczy skala się zmieniła. Ja się zwiększyłam, a one w porównaniu do mnie są maleńkie. Chociaż rzeczywiście wydawały się takie ogromne na starcie. Dobra, 4 metry. I w ten oto sposób kończymy ostatni z poziomów w tym etapie. W etapie oceanu. Zobaczmy w takim razie, co będzie dalej. Park. Idziemy do parku. Jak się tam znajdziemy? Zaraz się okaże. Co to? Tutaj mamy splash, odbicie ogonem. Widziałeś, gdzie poleciał? Nie, a ty? Herbaty? Och, poproszę, a ja taka obita wylądowałam w parku i tak właśnie z oceanu przeniosłam się do parku, gdzie zjadam kule golfowe jako 5-centymetrowy glutek. Ogólnie plus jest taki, że nie mogę być zjedzona przez te kule, nawet jak są w większym rozmiarze. Szczury też nie gryzą mnie, więc to jest naprawdę plus, bo tutaj w końcu nie jestem zagrożona, w końcu nikt nie próbuje mnie zjeść, więc mogę spokojnie skupić się na zżeraniu wszystkiego. Postaram się zjeść wszystkie nieruchome obiekty i jak najwięcej tych obiektów ruchomych, tak żeby, wiecie, żeby jak najszybciej i jak najwydajniej urosnąć. Chyba tylko w dolnej części ekranu mi pozostawały rzeczy.
Okej, nieruchome mamy wszystkie z głowy. W takim razie teraz skupiamy się głównie na szczurach. Do 20 cm powinnam dotrzeć. Tak mi się wydaje, że powinno mi się to udać. Te szczury w ogóle fajnie, bo biegają w grupach. I zostało mi 12 sekund, więc rzeczywiście muszę się bardzo skupić na tym, żeby jak najszybciej to wykonać. I okej, udało się. 6 sekund przed końcem. Teraz jak widzę już ten czas, to zaczyna mnie to stresować. Muszę się skupić bardziej na tym, żeby zrobić to jak najszybciej. No ale dobra. Przynajmniej wiem, że rzeczywiście za każdym razem praktycznie byłam blisko tego, żeby przegrać. Mamy kolejny poziom w parku i 3 minutki na wzrost. O, jest kot! Który zjada myszy, także to jest już konkurencja. Ej, próbuje mnie zjeść chyba. Chociaż może mi się tylko wydawało. Dobra, na razie skupmy się na myszach, bo tylko je mogę jeść. A, szczury mnie gryzą i zabierają mi rozmiar. Chyba o to w tym wszystkim chodzi tutaj. Kot prawdopodobnie też będzie próbował mnie zjeść, więc póki co trzymam się na dystans, przynajmniej dopóki nie będę w stanie go zjeść. No i widzicie, tutaj mamy 3 minuty i konkurencję, dość dużą konkurencję, bo koty są dwa. I biegają, wydaje mi się, trochę szybciej niż ja. Jakiś taki pusty ten park, tak teraz patrzę. Żadnych drzew, tylko trawa. A w sumie fajnie byłoby zjeść trochę drzewek. Chociaż możliwe, że jestem na jakiejś polance i wiecie, przez to, że jeszcze jestem taka malutka, to wydaje mi się, że drzew tutaj nie ma. Może to się jeszcze zmieni, zobaczymy w przyszłości. Na razie skupię się na tym, żeby wygrać z tymi kotami turniej na jedzenie myszy. Cały czas się zastanawiam, czy te koty też biegają za mną, czy tylko i wyłącznie za jedzeniem. Okej, udało mi się ugryźć kotu. To znaczy brzuch kota mnie dziabnął, tak nie powinno być, ale niestety tak jest. Fajnie, bo myszy gromadnie uciekają przed kotami i może dzięki temu będzie troszeczkę łatwiej je zjadać? Mam taktykę, koty poszły na drugą stronę, a ja trzymam się tutaj i cała jedna część jest do mojej dyspozycji, więc w sumie nie jest... O nie, kot wrócił, ale czekajcie! Mogę zjeść koty! Teraz kotów jest znacznie więcej, super! W takim razie już się nie obawiamy ich, tylko teraz wystarczy, że wszystkie je wciągnę. 40-centymetrowy glutek zjadający koty. To musi być naprawdę przerażający widok dla ludzi spacerujących w tym parku, ale dzięki kotom jestem w stanie skończyć to w miarę z dobrym czasem, więc muszę się skupić, żeby jak najwięcej ich tutaj wypatrzeć. Ostatnie centymetry, ponieważ już w tym momencie prawdopodobnie skończyłam. Okej, skończyłam. Mamy ukończony poziom i zobaczmy kolejny z parku. Czy coś tutaj się zmieni? Nie widzę, żebym mogła jeść coś innego niż myszy, jak dotąd. No dobra, no muszę się zadowolić. Tak jak było wcześniej, tak teraz muszę zjadać myszy. O nie, myślałam, że mogę zjeść szczura, a szczur mnie ugryzł. Dobra, teraz już jest okej. Znowu niestety się skurczyłam. Mam teorię, że może... O, pies!
Że wiecie, że jak długo nie jem, to po prostu wracam do mniejszych rozmiarów, bo to jest jedyne logiczne wyjaśnienie, jeśli chodzi o kolejne te poziomy. Pies goni kota w ogóle chyba. Wydaje mi się, że psy próbują zjeść kota. Jeszcze nie jestem tego taka pewna, ale dopóki pomaga mi zjadając koty, to jest dobrze, bo będę mogła dzięki temu więcej szczurów zjeść sama. Strasznie te wszystkie myszy są rozbiegane na różne strony. Zresztą koty tak samo i szczury i wszystko biega po prostu po całym tym obszarze. Także ciężko dość jest wyhaczyć je wszystkie, no ale staram się, próbuję jak najlepiej tylko potrafię, żeby jak najszybciej urosnąć, żeby zmieścić się w tym czasie. Do tej pory było tak, że raczej nie musiałam się tym czasem stresować, zresztą nawet nie wiedziałam o jego istnieniu, więc stresu tym bardziej nie było i dawałam radę, więc może wcale nie będzie tak najgorzej z tym czasem. Może nie powinnam się tym tak denerwować. W każdym razie mamy 30 cm i mogę zjadać koty. To dobrze, bardzo dobrze. O nie, uciekł za krawędź. Gdzie są koty? Dobra, mamy kolejnego kociaka. Zjedzmy je wszystkie, a tym samym prawdopodobnie będę mogła w końcu zjeść i psa. Pies chyba nie zjada kotów, tylko je przegania, takie mam wrażenie. W ogóle mam też wrażenie, że on biegnie za mną. Czyli teraz się na mnie uwziął, bo jestem większa niż koty. No dobra, chwilę będę musiała w takim razie pounikać tego największego wroga. Ale czekajcie, czekajcie. Już nie. <laughs> Teraz mogę zjadać też psy, super. Tylko jeden piesek tutaj biegał? Nie, mamy też inne. Czyli to taki park, ale trochę bardziej dla zwierząt, bo w sumie żadnych ludzi jeszcze nie widziałam. Widzę tylko zwierzęta i pół metra. Znowu docieramy do tej magicznej bariery. Okej, jeszcze kilka piesków. 40 sekund, więc z czasem jest naprawdę dobrze. Czekajcie, tutaj był pies. Wracaj! <laughs> Już próbował uciec, ale nie ma tak łatwo. Posilmy się po drodze małymi myszkami i szczurami i mamy skończony kolejny poziom. Dalej jesteśmy w parku. Tutaj trochę tych zadań będzie. I teraz musimy zebrać 150 kotów tak szybko, jak tylko możemy. Ale powiedzcie, że ja już mogę jeść koty. Mogę, okej. I tu jest prawdziwa wylęgarnia kotów, prawdziwa kociarnia. To nie jest nawet park. No dobra, spróbujmy, zobaczmy, ile czasu mi to zajmie. W sumie mam minutę, to nie jest taki prosty wynik. W sensie nie jest to takie proste do osiągnięcia, ale może nie będzie tak źle. W ogóle to miauczenie jest po prostu straszne. Też podejrzewam, że gdyby ktoś widział taką scenę z zewnątrz, to mogłoby być to dość traumatyczne przeżycie. W ogóle skąd tyle kotów się tutaj wzięło? W ogóle, nie, znaczy nie narzekam, bo dzięki temu mam co jeść, ale no nie ukrywam, jest to dość zaskakująca opcja, że aż tyle ich tutaj się znajduje. W ogóle wszystkie biegną w jednym kierunku. Ciekawi mnie, czy coś tam jest po drugiej stronie, ale w sumie nie będę sprawdzała, bo dobrą taktyką jest to, żeby zjadać je przy krawędzi.
Chyba dobrą taktyką. W sumie mogłabym pozwolić im wbiec tutaj bardziej, ale w momencie, gdy pozwalam im się tutaj zbliżyć do środka, to jakby one się rozbiegają i ciężej jest mi je zjeść. A tak to były wszystkie w jednym miejscu. 151, nawet to jednego za dużo udało mi się zjeść. W takim razie zobaczmy, co przygotowali dla mnie w kolejnym poziomie. O, są drzewa! W końcu mamy drzewa i mamy ludzi! Okej. I mamy 40 centymetrów, więc możemy zacząć zjadać koty. Już jakby myszy zniknęły z mojego pola widzenia. No dobra, także chyba po raz pierwszy zasmakuję człowieka. No zobaczymy, czy tak to się zakończy. Może nawet uda mi się zjeść to drzewo? Kto wie? Mamy psy. Pies po raz pierwszy, pies po raz drugi i teraz już prawdopodobnie od psów będzie <laughs> bardzo szybka droga do ludzi. Jak momentalnie zaczęli uciekać. Co, już nie tacy odważni, nie? Wcześniej tak sobie tutaj spokojnie chodzili po tym parku, a teraz uciekają. Jakie wrzaski! Jakoś się tu pusto zrobiło. Mam wrażenie, że ludzie przestali przychodzić do parku. Czyżby jakby metodą pantoflową przekazali sobie, że nie jest tu bezpiecznie? Ciężko stwierdzić. 1,30 m przekroczony. Prawie 1,50 m i to chyba będzie już ostateczny rozmiar, do którego muszę dotrzeć. Drzewa niestety dalej nie mogę. I chyba w ogóle nie będę mogła w tym poziomie. Dokładnie tak. Udało mi się zakończyć. Zjadłam 14... O, 28 ludzi! 14 kobiet, 14 mężczyzn, więc przynajmniej było porówno. I mam srebrny medal, więc całkiem nieźle czasowo też to wyszło. Zobaczmy w takim razie kolejny poziom z parku. Co tutaj będzie? Co będziemy zjadać? Psy. O, i od razu ludzi! Super! Ale czekajcie. Strzelają do mnie! Okej, wracamy do zjadania ludzi, ale czekajcie, bo ja przez to, że ktoś mnie dotknął, chyba mogę zjadać tylko kobiety póki co, bo wydaje mi się, że mężczyźni byli jeszcze zbyt duzi. Albo zostałam postrzelona. Są dwie opcje. O, mogę zjadać policjantów. Czyli chcieli się wziąć za sprzątanie tutaj w parku, jakby usuwanie problemu, ale niestety oni zostaną usunięci. Prawdopodobnie też strzały wpływają na mój rozmiar. Powinny mnie prawdopodobnie zmniejszać, no właśnie. Więc muszę uważać, żeby po prostu robić uniki w momencie, gdy zbliża się do mnie jakiś policjant. No i oczywiście slalomem przybiegamy, zjadamy ich od razu. Przy okazji fajny kolor nabieram w momencie, kiedy zjem akurat policjanta. Ostatnie uniki. <laughs> O nie, jeszcze złapałam. Ostatnie slalomy i znowu chyba nie uda mi się dotrzeć do drzewa. No, jestem zawiedziona. Ale udało się zakończyć poziom, więc jest naprawdę dobrze. Idziemy od razu sobie dalej i tym razem idziemy do miasta, czyli wychodzimy z parku.
I zjadamy znak stopu, okej, czyli teraz prawdopodobnie na skrzyżowaniach trochę się tutaj zrobi zamieszania, ponieważ ludzie nie będą wiedzieli o tym, że muszą się zatrzymać, żeby ustąpić pierwszeństwa. Ale przynajmniej widzimy, że ludzi jest tutaj znacznie więcej, biegają w popłochu po ulicy. Na szczęście policji w tym momencie nie ma. O nie, wykrakałam, akurat się pojawił policjant. Na szczęście szybko udało mi się go zjeść. O nie, samochody mnie potrącają, muszę na to uważać. To jest dość istotna sprawa, żebym nie dała się potrącać, bo to jest jakby najprostsza opcja, żeby przegrać, a w sumie nie chodzi mi o to, żeby przegrywać, prawda? Zastanawiam się, czy dzisiaj zjem jakiś samochód. Jeszcze widzę, że jestem zbyt mała, ale staram się trzymać blisko, w razie czego, bo wydaje mi się, że patrząc po postępie, że tutaj naprawdę dużo będę mogła zjeść na tym etapie. Więc samochody prawdopodobnie wchodzą tutaj w grę. No, ale jeszcze do tego chwila minie, więc muszę... O nie, muszę zjadać jak najszybciej, jak największą liczbę osób. Okej! Mamy, ale ładny kolor, dobrze, doskonale. Przechodzimy przez fiolet. Dobra, samochody to już powinny być, wiecie, bardzo, bardzo szybkie, jeśli chodzi o rozwój. Musimy w takim razie wszystkich... W międzyczasie będziemy tutaj biegać, gdzie ludzie sobie biegają. Znaczy, nie wiem, czy będziemy biegać. My będziemy chyba się po prostu toczyć, ślizgać, no bo jestem slime'em. Dziwne, że nie zostawiam po sobie śladu jak ślimak. No ale dobra, nie będę się nad tym zastanawiała. Ale to jest satysfakcjonujące już w tym momencie. Chyba też nie za wiele jakby powinnam się przejmować tymi strzałami już na ten moment, bo no zobaczcie, jak te kule są niewielkie. Chociaż najlepiej byłoby mimo wszystko ich unikać. 4 metry. Tego jeszcze nie było. Już naprawdę jest prawdopodobnie bardzo blisko, żebym mogła zjeść też drzewa. Tak? Czekałam na ten moment. Dobra, zjadamy wszystkie drzewa. Minutę do końca, więc w sumie prawdopodobnie jest to ostatnie, co zrobię. Nawet to największe mogę już w tym momencie zjeść i niczym się nie przejmować. 7 metrów prawie. Dobra, udało się. Udało się zakończyć z brązowym medalem. Zjadłam ponad 100 mężczyzn i ponad 100 kobiet, więc naprawdę to było bardzo pożywne, bardzo pożywny poziom. Idziemy w takim razie dalej. Zobaczmy, gdzie w tym razem będziemy, a dalej jesteśmy na ulicy. O nie, mamy radiowozy. Czy z tych radiowozów będą wysiadać, żeby mnie atakować? Chyba próbują mnie tylko potrącić. Ja tak się zastanowiłam przez moment, jakby zawahałam, bo widzę, że ludzie tutaj jeżdżą konno. Ale to, co jest dziwne, to to, że ci ludzie gonią i niszczą zwykłych ludzi, którzy są moim jedzeniem. No i co tak krążysz, tak cię zjem. Także mamy tutaj, nie wiem, kim są ci ludzie na koniach? Zastanawialiście się nad tym? Możecie napisać w komentarzu, jak uważacie, jak oni tu krążą.
Ale fajnie, bo biegają gromadami. Przez to, że policja jeździ po ulicy i po trawnikach, to ludzie biegają w takich grupkach. Co jakiś czas pojawiają się jakieś zbiorowiska, więc zwiększa to moją szansę na zjedzenie czegoś smacznego. W dodatku te konie też trochę jakby zaganiają ich w jedno miejsce. No ale nie krążcie tak, no. Już się nie mogę doczekać, jak będę mogła jeść te konie. No ale do tego jeszcze trochę, bo mam dopiero 1,60 m, a muszę jednocześnie chudnąć przez to, że robię, wiecie, uniki, biegam, ćwiczę. Okej, jest koń! Jest i koń. W takim razie jeźdźcy nie są już zagrożeniem. Nawet powiedziałabym, że są bardzo wskazani, ponieważ dzięki nim troszeczkę sprawniej podrosnę. I no, prawdopodobnie będę mogła jeść w następnej kolejności właśnie samochody. Tylko zastanawiam się, czy radiowozy będą jakby również brane pod uwagę. Ała! Trochę zapędzili mnie w kozi róg, co jest dość ciężką sprawą. Nie mogę dać się otoczyć, to jest bardzo ważne. A tych radiowozów jest tak dużo. Gdzie są wszystkie konie? O, tutaj się schowały. Czego się boicie? Przecież ja wam nic nie zrobię. Biegajcie sobie w grupach. Bezpieczeństwo sugeruje, żeby trzymać się w grupach. Okej, radiowozy! Zwiewają przede mną! Okej. Czyli chyba będą musieli wytoczyć coś większego przeciwko mnie następnym razem, bo radiowozy nie są już skuteczne. No dobra, zaczynamy drzewka sprzątać. Przy okazji co się nawinie. Wszystko, o nie, nie mogę tego. Wszystko pozostałe jest tylko dodatkiem. Wejdźmy tutaj jeszcze na drogę. Teraz mogę zjeść to duże drzewo. Okej, prawie 6 metrów. Tak, doskonale. Zbierajcie się wszyscy w grupach. Przyjeżdżajcie, żeby się mnie pozbyć. Ja się was pozbędę. I 6 metrów. Koniec poziomu. W takim razie idziemy dalej. Co się wydarzy teraz? No tak, to samo. Policja do mnie strzela. Konie zjadają policjantów. Radiowozy mnie potrącają. Chyba byłam poza mapą przez moment. Ej, ten poziom jest dużo trudniejszy niż był wcześniej. Dlatego, że teraz jeszcze musimy unikać pocisków. Plus nie ma w ogóle ludzi, jeśli chodzi o cywili. Więc jakby ciężej jest się najeść. No ale dobra. Póki co jakoś muszę sobie z tym poradzić. Teraz był poczwórny kęs. Okej, ale to jeszcze za mało, żeby zjadać konie. Zauważyłam, że w momencie, kiedy jestem wystarczająco blisko policjantów, oni jakby zamiast strzelać do mnie, to zaczynają uciekać w popłochu, więc jest to pewna wskazówka na przyszłość, żeby trzymać się jak najbliżej policjantów, w sensie tych, którzy biegają, bo radiowozów to raczej dobrze jest unikać, tak żeby nie mogli do mnie strzelać. Radiowozy w ogóle się nie przejmują, rozjeżdżają policjantów, co to w ogóle jest? Okej, mamy konie. Dobra, teraz już będzie trochę sprawniej. No niestety dalej jestem rozjeżdżana przez Radiowozy, nagminnie jestem rozjeżdżana, więc co urosnę, to trochę zaczynam się kurczyć. Ale teraz jak już mam konie, to już powinno być dużo, dużo łatwiej. Mamy radiowozy po długiej i męczącej ucieczce. Mogę w końcu się zemścić. W sumie nie wiem, dlaczego od razu nie idę ich zjadać. Dobra, co nawracacie? Co nawracacie? Zjadamy wszystkich. Nie ma tak dobrze. 3 metry. Dobrze teraz trzymać się na środku, tak żeby radiowozy nie dały rady uciec, bo jak będą przy krawędzi, to po pierwsze nie pojawiają się za często, a po drugie zbyt chętnie uciekają, ale <laughs> zobaczcie, jak zamiast jechać po asfalcie, uciekać po asfalcie, to przeciął w ogóle cały trawnik. Musiałam zjeść drzewa, więc tak czy siak odeszłam do tego środka. I w tym momencie chyba znowu zakończę na 5 metrach. Tylko czy zjem jeszcze jakiś radiowóz? Chyba nie za bardzo. O nie, jednak. W takim razie konie będą ostatnimi posiłkami na teraz. Mamy ukończony poziom i lecimy do kolejnego. Od razu lecimy do kolejnego. Tutaj może coś innego się zmieni. Dobra, przynajmniej pojawili się ludzie, co jest pozytywnym akcentem. <gasps> Czołgi! Czołgi, które jakby niszczą drzewa! Hej, nie możecie zjadać moich drzew! Skupcie się na mnie, będę uciekać od was, tylko proszę nie zjadajcie moich drzew, bo ja potrzebuję ich do życia! A jeszcze w dodatku do mnie strzelają, no pięknie! W takim razie dobrze byłoby trzymać ich z daleka od tych drzew, w miarę w tym rejonie się zorganizować, bo w momencie, kiedy oni będą jeździć tutaj, nie powinni w takim razie ścinać tych drzew, a te na dole drzewa wyglądają bardzo smacznie. No pięknie, no musisz! O nie, rozjeżdżają się! Skup się na mnie, skup się na mnie, jestem blisko. Okej, są konie. Teraz, aby jak najszybciej... Gdzie jest trzeci czołg? Muszę skupić na sobie ich uwagę. Hej, tu! Tu jestem! Ciężko jednocześnie zjadać ludzi i nie dać zjeść drzew. Okej, mamy możliwość zjadania krzaczków, ale tylko wybranych! Okej, teraz jest troszeczkę lepiej. Przynajmniej zjedzmy te mniejsze. Te, które mogę zjeść. Prawdopodobnie zaraz będę już mogła jeść czołgi, więc raczej już przestanę się ich obawiać. No, najwyraźniej jeszcze chwilę do tego potrzebuję, ale zaraz, zaraz im pokażę. Okej. Pierwszy czołg, drugi czołg, trzeci czołg. I już chyba więcej czołgów nie będzie, chociaż mogłyby przyjechać następne, ale mamy drzewko. Tylko jedno. Okej, są czołgi. Czyli mamy nową dostawę czołgów. Czy teraz mogę zjeść te większe drzewka? Dobra, jedno jest. Spodziewałabym się jeszcze jednego czołgu w tym momencie. Nadjeżdża i czołg, super. I ostatnie drzewo. I mam tylko niecałe 7 metrów. W sensie jeszcze trochę mi brakuje do końca poziomu, więc teraz już nie mam żadnych drzew, które mogłabym zjeść. Tylko i wyłącznie czołgi zbliżają mnie tak naprawdę do zwycięstwa, bo no już ludziki, one nieznacznie tylko zwiększają mój rozmiar. Zdecydowanie zbyt mało. No ale dobra, chociaż odrobinkę.
Do 7 metrów. Co? Jeszcze nie? Jeszcze nie? Kurczę, no coraz mniej mam wrażenie mi dają, ale dobra, w końcu ostatecznie się udało. Chociaż było to dość męczące, ale jest dobrze. Jest dobrze, udało się ukończyć poziom 16 czołgów chyba, jeśli dobrze spojrzałam, zjadłam. O, zmiana otoczenia. W takim razie czuję dość solidną porcję betonu do zjedzenia, albo cegły. No zobaczymy, zobaczymy, może jednego i drugiego. Na razie postarajmy się zjeść wszystkie znaki i pojedynczych ludzi, którzy tutaj biegają. Czy jest więcej skrzyżowań? Chyba nie, chyba zjadłam wszystkie. W takim razie wszystkich ludzi z sąsiedztwa pożeramy. Strasznie jest to trudne, w sensie ja jestem bardzo mała, bardzo ciężko jest trafić w człowieka, który w dodatku ucieka i do tej pory jeszcze nie mogę zjadać tych koni. W efekcie policja mnie goni. Jejku, ja naprawdę <laughs> nie mam pojęcia, co się ze mną dzieje, ale cały czas mówię rymami. W każdym razie nie mogę zjadać koni, bo policja mnie goni, jest ciężko. No i tym samym na pewno będzie to dość skomplikowany poziom. Na szczęście mam na to 5 minut, chyba od początku poziomu tyle było czasu. Może nawet trochę więcej. No w każdym razie myślę, że to jest coś, co daje mi szansę na sukces. Na pewno w momencie, kiedy już będę mogła jeść konie, sytuacja troszeczkę powinna się rozkręcić, ale nie pamiętam dokładnie, jaki miałam mieć rozmiar, żeby móc to zrobić. No zobaczcie, bardzo ciężko jest uniknąć w ogóle przeszkód. Wydaje mi się, że powinna mieć coś koło 1,5 metra, ale nie jestem pewna. No i no właśnie, cały czas się daje ugryźć, co jeszcze bardziej zmniejsza mnie i oddala od zwycięstwa. Jest 1,5 metra, jeszcze trochę, jeszcze tylko trochę, tutaj jest strasznie dużo ludzi. Dobra, przyciskajmy się między budynkami. Wcale nie jestem taka duża, że nie powinnam się zmieścić, a jednak miałam z tym problem. Dobra, konie! Super! Teraz przerzucamy się na dietę konną i powinno być już troszeczkę szybciej. I łatwiej przede wszystkim, bo dzięki temu, że mogę jeść konie, nie będę musiała ich unikać. Nie mieszczę się też pomiędzy budynkami już w tym momencie, więc teraz już jestem za duża. Mogę jeść auta. Dobrze, szybki upgrade. No właśnie, bo już w momencie, kiedy mogę jeść duże obiekty, ten progres znacznie przyspiesza. Najtrudniejszym i najbardziej mozolnym etapem jest ten początkowy, kiedy możemy jeść coś bardzo, bardzo małego, co nie pozwala nam znacznie urosnąć. Teraz mamy jedno drzewo. Wydaje mi się, że mogę też te inne drzewka również zjeść. No nie, tutaj nie mogę. O, patrzcie, samochód utknął, ale nie mogę go zjeść. Okej, wyjechał. Wyjechał i tym samym udało mi się go w końcu zapnąć. Chyba mogę tutaj to drzewo w kącie zjeść.
I wydaje mi się, że teraz już te drzewa na dole nie powinny być przeszkodą, przynajmniej te duże drzewa. Dobra, tutaj jeszcze nie mogę. Już zauważyłam, że dużo ciężej jest mi się poruszać w tych rejonach, bo odległości między budynkami już są takie maleńkie. Ja już jestem taka duża, że zaraz się nie będę w ogóle mieściła na ulicy, co jest dość kłopotliwe. Muszę pilnować, żeby nie utknąć między budynkami. Tutaj chyba jest więcej miejsca. Dalej nie mogę iść tego drzewa? To był problem tylko chwilowy, bo już widzę strzałkę, która kieruje mnie w stronę drzew i okej. Niestety tylko część mogłam ich zjeść, ale dobra, zaraz jeszcze chwilę i na pewno będę mogła zjeść kolejne. Zobaczcie, już tutaj ledwo się mieszczę między tymi ulicami. Także jest to już rozmiar naprawdę znaczny. 10 metrów przekroczyłam. Mamy kolejne drzewo i mamy domy! Okej, to w takim razie teraz już lecimy chyba za koleją. Czy ostatnim budynkiem będzie ten duży budynek? Bardzo możliwe. 16 metrów, 17 metrów i nie ma żadnych budynków, żadnych drzew. Czyli resztę już muszę dobić samochodzikami tak naprawdę. No i ludzikami, którzy prawdopodobnie w ogóle już mi nic nie dają. To jest dopiero problem. Nie mogę się najeść jedząc ludzi. To po co ja ich zjadam? Ale dobra, na szczęście samochody jeszcze jeżdżą, one dają mi wystarczająco, żeby wzrosnąć. Chociaż zostało mi 15 sekund w tym momencie, więc liczę, że jednak <laughs> zdążę. No kurczę. 10 sekund. O nie! 18 metrów, dobra, udało się. W ostatnich sekundach, ale dałam radę. W takim razie możemy w ten sposób zakończyć dzisiejszy odcinek pozytywnym akcentem. Jeszcze mamy kilka etapów z miasta i później przeniesiemy się w powietrze. Jeśli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało, to koniecznie zostawiacie łapkę w górę i wbijcie następnym razem. A ja już dzisiaj się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!